Jak myślicie, co jeszcze taki inspektor właśnie może zrobić? Na przykład taki Pucku, co by mógł zrobić? Co inspektor może robić? Tak, inspektor może zwrócić komuś uwagę, jak nie posprząta po psie, ale na przykład straż miejska może przyjść i ktoś za to, że nie posprzątał po, kup, po psie swojej kupki, może dostać mandat.
Szkoła Podstawowa w Pucku wspiera schronisko w Dąbrówce i dzięki temu mają też takie lekcje właśnie nietypowe w szkole.
Tak, nasza szkoła wspiera bardzo dąbrówkowe schronisko, które znajduje się pod Wejherowem. W Puck mamy daleko, ale to nie oznacza, że nie możemy im pomagać. I co roku, dwa razy do roku są akcje, jesienią i na wiosnę, pomagające schronisku. Zbieramy karmę, zbieramy kołdry, koce, pościele, zabawki, wszystko co się da, co, wszystko co się przyda w schronisku i przekazujemy Dąbrówce w ramach pomocy. W ten czas też organizujemy spotkania, tak jak dzisiaj. Dzisiaj jest spotkanie dla klas jeden trzy. I na tym spotkaniu mówimy, na czym polega praca Dąbrówki, jak wygląda w Dąbrówce, dlaczego w ogóle powstają takie schroniska.
Jest to dla nas nieoceniona pomoc, dlatego że utrzymujemy się tylko i wyłącznie z tego, co uda nam się pozyskać, czyli oprócz darowizn finansowych i jednego procenta podatku. Dla nas ogromną radością i takim zastrzykiem pozytywnej energii jest właśnie pomoc dzieciaczków dla bezdomnych zwierząt. No staramy się przy każdej wizycie i tutaj w szkole czy w schronisku uświadamiać dzieci, tak, na czym polega problem bezdomności zwierząt, jak zapobiegać takiemu problemowi, a przede wszystkim pokazywać, że te zwierzęta tak samo kochają człowieka i tak samo potrzebują miłości, jak te nasze wychuchane domowe w domowych pieleszach, że te bezdomne wcale nie są gorsze, a wręcz przeciwnie, one potrzebują więcej miłości, potrzebują człowieka.
Jaka jest świadomość uczniów szkoły podstawowej w Pucku na temat właśnie tej bezdomności zwierząt? Bo
To znaczy świadomość jest duża. Wbrew pozorom dzieci mają większą świadomość niż dorośli. I to też spotykam się bardzo często na interwencjach, ponieważ wydaje mi się, że czasami szybciej dotrę do dzieci i one wiedzą więcej niż dorośli właściciele zwierząt. Jeżeli dzisiaj będziemy wychowywać świadomą młodzież i te dzieci będą świadome, tak jak teraz wykazują tę świadomość, to może ta przyszłość dla tych psów będzie lepsza. Jeżeli nie dotrzemy do nich, jeżeli nie będzie takich spotkań, jak tutaj się odbywają dzisiaj, to może być ta przyszłość psów niekoniecznie lepsza, tylko gorsza. Dlatego staramy się z naszej strony robić wszystko, co jest ku temu możliwe. No też przy okazji się pojawił dzisiaj temat kup w mieście Puck. Chciałam podkreślić, dzieci będą wyedukowane. Mam nadzieję, że też dorośli będą wiedzieć, o co chodzi.
dzieciaki też zostały upominki od was, krótko mówiąc.
Tak, są to plecaki, w środku zawartość książ- książeczki z, z, z naklejkami. Tych naklejek nie jest dużo, bo akcja ma polegać na tym, żeby właśnie kupować naklejki i przez kupowanie tych naklejek, uzupełnianie książek, właśnie wspomagać bezdomne zwierzęta, wspomagać zwierzęta w schroniskach OTOZ Animals. Mamy nadzieję, że, że dzięki tym gadżetom ta pomoc będzie duża, a świadomość dzieci jeszcze większa.